Moi kochani, witam serdecznie. Dzisiaj mamy czwartek. W czwartek jedziemy na wycieczkę. Proszę bardzo, Adusia śpi, ciocię zabraliśmy, Grzegorz i Agatkę. Agatki nie widać. I moi drodzy, jedziemy dzisiaj na odwiedziny. Dostaliśmy zaproszenie do agroturystyki. Są to Lipowe Wzgórza. To miejsce się mieści, Agaciu, gdzie? Gdzieś za Bielską Białą, tak? Bielska Biała. I w tej agroturystyce wytwarzają Państwo swoje domowe, tradycyjne wędliny. Mają również mnóstwo zwierzątek, także jedziemy zobaczyć. Będzie fajny dzień, a Wy będziecie razem z nami. Moi kochani, prawie jesteśmy u celu, został nam tylko kilometr, żeby dojechać do miejsca docelowego, czyli do Lipowych Wzgórz. Bardzo jestem ciekawa, co nas tam czeka, co zastaniemy i jak to wszystko będzie wyglądać. Także to już niebawem. Moi kochani, właśnie dojechaliśmy. Lipowe Wzgórza za nami. Piękny wjazd. Oczywiście wszystko jest monitorowane, nie może taka postronna osoba tam wejść, wjechać, tylko na zaproszenie, a że takie mamy. Także jedziemy i zobaczymy, co nas tam czeka. I jesteśmy na miejscu. Zobaczcie, jakie piękne kwiaty.
Ładne kwiatuszki.
Tak, Adusia też jest. Bardzo ładnie to wygląda. I mamy Lipowe Wzgórza. Mnóstwo miejsca, kurczę. W szoku jestem, naprawdę. Bardzo ładnie.
Staramy się o to, żeby te alejki pomiędzy wszystkimi domkami dla zwierząt były przygotowane. Zresztą zaraz zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda, bo pójdziemy sobie teraz zobaczyć. Może zobaczymy sobie teraz kaczki i zobaczymy sobie malutkie kurki. Potem pokażę Wam jeszcze perliczki i świnki.
Czy to jest stodoła? Tak pięknie wygląda.
No trochę jak stodoła, trochę jak domek już dla zwierząt.
<laughs> Troszkę jak stodoła, ale jako piękna. Mhm.
To wszystko, które tam widzicie, panie, ta piękna alejka, można sobie ją też, nie wiem, wejść i nagrać.
Tak.
Możemy podejść nawet.
Mhm. Jasne, jasne, oczywiście. Mhm.
Także te wszystkie rzeczy, które się dzieją od ziarnka do garnka, dzieją się na tym terenie.
Rozumiem.
Teren gospodarstwa jest bardzo duży, bo on ma 366 hektarów.
To faktycznie ogrom, ogrom pola. Czyli tutaj wyjeżdżamy prosto na pola, prawda?
Tak.
Wszystkie pola, które obsiewacie.
Tą drogą wyjeżdżamy na pola, tutaj obsiewamy i zbieramy, i robimy kiszonki, i robimy paszę.
Mhm.
Więc to wszystko, co panie tutaj widzą, to jest nasze.
Mhm.
Tam nawet na końcu widzę, że już pracuje traktor.
Mhm.
Tutaj już jest siano przygotowane.
Tak. Tak zwane bele.
Mhm. Tak.
Baloty, bele.
Siana.
U nas to jeszcze baloty na to mówią, a to raczej baloty to chyba te ofoliowane, Agatko. Mhm.
W każdym bądź razie są to bele siana przygotowane z naszych pól dla zwierzątek.
Jak pachnie sianem, czujesz to, Agatko?
No, ładnie.
<laughs>
Ja myślę, że dużo gospodarstw ma swoje zapachy. My oczywiście też je mamy, ale staramy się, żeby no, było bardzo czysto.
Tak. Mhm.
Normalnie takie przestrzenie, które panie zaraz zobaczycie, czy to świnek, czy kurek, czy perliczek i innych zwierząt, są wypełnione w 100% zwierzętami, żeby te zwierzątka, które tam są,
Mhm. Rozumiem.
Tak, swobodnie, żeby było.
swobodnie sobie chodziły, biegały, miały swój wybieg. Podejdziemy sobie tam.
Okej.
Już nie wiem, czy tutaj nie są świnki. Przepraszam, ale muszę sprawdzić, bo tutaj.
Dobrze, proszę bardzo. Moi kochani, jak widzicie, przyjechaliśmy do gospodarstwa rolnego, agroturystyki Lipowe Wzgórza. Jest pięknie, bardzo czysto i obszerna połać. Słuchajcie, pani tutaj opowiada mi, że każde pole, bo tutaj jest bardzo duża połać pola, ponad 300 hektarów, obsiewają sami, zbierają zboże, przetwarzają siano, słomę. Idziemy zobaczyć świnki. Adusi się na pewno spodobają, bo Adusia bardzo lubi gospodarstwo. Proszę bardzo.
Zobacz. Proszę. I mamy świnki.
Dostają odpowiednią ilość pożywienia, wszystko jest dla nich ważone, mają cały czas dostęp do wody i oczywiście to, co jedzą, jest przez nas wyprodukowane.
Mhm. No widzę właśnie, że mają... Mhm.
Uważaj, bo się patrzą na ciebie.
Idą. <laughs> Idą, zobacz. Cała ekipa. Widzisz to? Patrz, jedna jest taka bardzo śmiała.
To jest odważna.
Mhm.
Gospodarstwo ma już swoje lata.
Rozumiem, bo widziałam właśnie, że już 400 lat, tak? Dobrze czytałam właśnie.
Tak.
Czyli ktoś wcześniej prowadził to gospodarstwo takie duże.
Od 400 lat, tak, od 400 lat cały czas te pola były uprawiane przez różne pokolenia.
Mhm.
Bo 400 lat to mamy kilka pokoleń.
Rozumiem. Mhm.
No i teraz my zajęliśmy się uprawą tych ziem i hodowlą zwierząt. Tutaj też zobaczymy zwierzątka. Generalnie to, co Państwo widzicie przed sobą, to jest pole, na którym zwierzątka mają wybieg.
Jest tak nauczone, że się od razu.
Mhm.
Uwaga, tutaj musi być.
Nic nie wyszło.
Proszę na to nie stawać.
Mhm.
To są indyki.
No piękne. Zobacz, Adusiu, jakie indyczki. O, jakie mają lampy, jakie mają cieplutko.
Tak. One mają odpowiednie warunki do pełnego wzrostu, do pełnej hodowli i mają też odpowiednią ilość miejsca.
Mhm.
Chciałabym z tobą porozmawiać.
Ja myślę, że ja mogę to Pani powiedzieć, a jak Pani to będzie później opowiadać. Kaczki hodujemy od malutkiej kaczuszki. No teraz mieliśmy deszcze, w związku z czym ta ziemia jest mokra.
Jest mokra, tak. Mhm. Kaczuchy. Tak, Ada? Kaczuchy?
Ale ogólnie nasza idea polega na tym, żeby zwierzęta miały swój dobrostan.
Mhm. Rozumiem.
Jak idą grupkami, no nie jedna za drugą.
Mhm.
Krótkie nogi.
Jak to kaczka. <laughs>
Zobacz, jedna tutaj blisko jest.
A one są już dorosłe, czy jeszcze urosną?
Nie, one jeszcze będą rosły.
A tutaj, jak widzicie, to kaczuszki. One rosną od samego wyklucia do samej dorosłości. Mają swój wybieg, czyli nie są zamknięte. Czują się jak ryba w wodzie. Wszystkie te pola, które widzicie, również należą do gospodarstwa agroturystycznego, rolnego. Lipowe Wzgórza. Tutaj wypasają się zwierzęta. Uprawiane są rośliny niezbędne do prowadzenia gospodarstwa, do utrzymania gospodarstwa.
One sobie swobodnie biegają, wygłupiają się, robią tam różne rzeczy i dzięki temu to mięso jest sprężyste, ono jest takie, wiecie, takie naturalne, takie twarde, nie jest nabite tą wodą, którą możemy spotkać w przypadku tego mięsa przemysłowego, które zapewne nieraz się udało komuś zjeść czy kupić. Dlatego też mięso naszych zwierząt musi zostać poddane dodatkowej obróbce, czyli jakiejś dłuższej obróbce. Rosół na naszej nawet kurze rosołowej, gdzie tak naprawdę tego mięska nie ma za dużo, bo to jest mięso przeznaczone na wywar na przykład.
Tak.
No to nie dość, że jest intensywny, żółty, pachnący, to ma jeszcze odpowiednią ilość tłuszczu i ten tłuszcz zachowuje się zupełnie inaczej.
Tak.
To jest zdrowy tłuszcz w porównaniu do tego ala tłuszczu, który możemy dostać w przypadku mięsa przemysłowego.
Mhm. Moi kochani, tutaj mamy wędzarnię. Proszę zobaczcie, dymek leci, czyli jakieś tam wędlinki się wędzą. Tutaj są króliki. Przechodzimy do kurek. Zaraz zobaczymy, jak wyglądają kurki i w jakich warunkach żyją. I mamy kurnik.
No kurnik dla kury.
A tutaj mamy kurczaczki, jakie śliczne kurczaczki, proszę zobaczcie. Adusiu, zobacz, jak dużo kurek. Malutkich. Pięknie. Widzisz to?
Malutkie jakby chochelki, to są ich poidełka i kiedy one chcą, to mogą sobie pobijać wodę.
Aha. Tutaj. Mhm, tak, widzę. Mhm.
Natomiast z drugiej strony są przygotowane podajniki na paszę.
Podajniki. Mhm. Okej. Agaciu, zobacz, jakie te poidełka.
To, co tak wisi u góry, co jest podniesione, co to jest?
Widzisz?
Te zielone takie.
O, jakie słodkie.
To jest coś, co dodaję do tych pojemników.
Mhm.
Miseczki.
Mhm. Pięknie. One są bardzo głośne, perliczki.
Ale jakie piękne za to, nie?
Wow! Zobacz, Ada.
Może pani coś sobie tam nagra?
Mhm.
Są takie płoche bardzo.
Mamy perliczki, zobaczcie, wszystkie uciekły w jedną stronę. Chyba wystraszyły się nas.
I teraz będą krzyczeć na ciebie.
Nie będą. Adusiu, widzisz? I zobacz, one mają wyżej to picie, widzisz? Nie na samej ziemi, bo są już większe. Faktycznie są głośne. Mhm. Boże, jakie płoche. Zobacz. Widzieliśmy kurki, widzieliśmy indyki, widzieliśmy kaczki i gęsi. Również małe kurczątka, były króliki. A teraz zobaczymy troszkę większe zwierzątka, zaraz zobaczycie. Nie wiem, czy podejdą, bo mają swój wybieg, także swój świat. Zobaczymy, czy uda się je zobaczyć.
Cała produkcja, która się odbywa, jest na takiej hali.
Mhm.
Ona jest oczywiście odpowiednio dostosowana
Mhm.
Tak, wszystkie budynki bardzo ładnie wyglądają.
do wszystkich wymogów, które mają być.
Tak.
Natomiast no, jakby w związku z tym, że przestrzegamy tam wszystkich możliwych reguł i zachowujemy ciąg komunikacyjny, który odbywa się od początku produkcji do jej końca, no to my tego schematu nie pokazujemy.
Wow, jakich jest dużo, Matko Święta.
Jakie mają główki.
Tak, no może już Pani zauważyły, że to nie jest tak, że
To są barany?
Jakie śliczne. Nóżki mają takie ciemne. To chyba taka piana.
my mamy tych zwierząt setki.
Widziałeś, Adusiu, trochę inaczej niż kurki wyglądają.
Adusia, podobają ci się? Zobacz, jakie piękne.
A jakie zainteresowane, no.
Adusia, chciałeś taką owieczkę?
A u nas takich nie ma, nie, Agaciu?
No nie, nie ma nic.
No u nas to bardzo mało teraz takich,
Czarne nogi.
Patrz, jak przechodzą
praktycznie
Wow.
między tymi.
polikwidowali. Przedtem to gdzieś tam jakieś małe stadka mieli.
Jaka malutka, zobacz.
Gdzie? On tu faktycznie.
Taka mniejsza to.
Baby.
Cały czas nieustannie hodujemy.
Przechodzą między tymi.
Aha.
O, jedna się nie zmieściła, patrz.
Teraz to kurde konia to praktycznie to się nigdzie nie zobaczy.
Aha.
Krowa to jeszcze sporadycznie.
A tu jak się patrzy na ciebie, zobacz, to kolczykowane tu są z tej strony już. A Dusiu, co on powiedział? Przetłumacz no.
Wstydzą się. Nie?
No świniaki przede wszystkim.
Nie wiesz? A ja wiem.
My mamy większość drobiu i oczywiście.
Co się tu idzie?
Tutaj jakaś taka starsza, no nie? Zobacz. Śliczne. Niektóre mają brązowe bardziej te nóżki, niektóre bardziej czarne, no nie?
One są malowane na
Takie główki, zauważyłaś?
zaznaczone to.
Każda z nich
Tamta robi.
Może miały podawane jakieś.
Agata tamta ma kreskę różową. Tamta
Ponieważ były na to się I on
A tam taka, widzisz, jaką ma główkę białą?
Adusiu, Adusiu.
Tak, taką w paseczku.
Barani raj. Zobaczcie, ile baranów. One się nie kończą. Słuchajcie, jest ich setki. Piękne misiaki. Bardzo ładnie wyglądają. Najbardziej mnie chyba urzekły jak do tej pory. Mają swój własny wybieg, także naprawdę bardzo dużo miejsca. Halo!
Ta czarna jest tam, zobacz.
Mhm.
Jedna czarna owca.
Jest czarnulka. Jest czarnulka. Jak one się na mnie patrzą.
<laughs> Jak ucieka, zobacz.
I tutaj macie kurki.
Mhm.
Możemy sobie wejść. Chyba jest etap zbierania jajek. Ponieważ tak jak już mówiłam tutaj.
A to też jakieś odmiana, takie grzebienie mają inne.
I takie podrzucane.
Tak, jakie ładne w ogóle. I te żółte, te szyjki takie.
Czy jajeczka też macie swoje?
Tak, tak.
Mhm.
Inna odmiana. Później jest jakiś na przykład duży nosek, który do tej części, żeby nie musiał tam przechodzić dalej i zbiera jajeczka tutaj. Tak.
Na pewno. Czy te jajka później wykorzystujecie?
Zaraz ci, córciu, będę mówił.
Tak, oczywiście.
Moi kochani, zobaczcie, ile jajek jest. Zobaczcie, ile jajek już naniesione.
W momencie pobiera je osoba, która jest opiekunem.
I tak.
Nasz spacer po gospodarstwie dobiega końca. Obejrzeliśmy wszystkie zwierzątka. Naprawdę było bardzo sympatycznie. Adzie się bardzo podobało. Pani nam naopowiadała, słuchajcie, cały proces tworzenia, hodowli, uprawy, wszystko, co się tutaj dzieje, jak również jaka jest historia tego gospodarstwa. Również będziemy zaraz kosztować produkty z ich wyrobu, także bardzo jestem zadowolona z dzisiejszego dnia i kochani, najprawdopodobniej podzielimy ten filmik na dwie części. Pierwsza część to będzie obejrzenie całego gospodarstwa, a druga część otwieranie paczki i degustowanie ich produktów. Także już dzisiaj zapraszam na kolejny film, kochani. Zobaczcie, jakie ogromne funkie. Matko święta. <gasps> Piękne. O matko. Cudowne. A tam chyba są ule. Aż zajrzę, spojrzę. Tak, to są ule. Alejki, alejki, kochani, mnóstwo alejek, dużo cienia, spokój, cisza. Kurczę, można się zrelaksować.
Piękny dworek wita swoich gości, Lipowe Wzgórza, blisko Bielska Białej, w miejscowości Lipowa. Tutaj się mieści gospodarstwo agroturystyczne, które wytwarza swoje produkty mięsne, wędliniarskie. Moi kochani, zaczynając od pięknego wieńca na drzwiach, przespacerujemy się odrobinę samotnie po tym pięknym miejscu. Tak jak mówiłam wcześniej, jest to gospodarstwo rolne, agroturystyczne, które specjalizuje się w uprawie roli, siewu, zbierania zbiorów, jak również hodowli zwierząt, ptaków. Mam na myśli indyki, kaczki, gęsi, króliki, kury, jajka sami produkują, słuchajcie, od samego początku, czyli od pisklęcia do końcowej fazy, czyli produkcji z tych zwierzątek, z tego drobiu, różnych produktów typu wędliny, mięska, różne pasztety. Widziałam też kabanosy, widziałam również smalczyki, co tam jeszcze było, kochani, kiełbasa myśliwska, bodajże serdelki, także spory wybór. Z tego co wiem i pani mi opowiadała, mają również swój sklep internetowy, gdzie można zamówić z przesyłką 15 zł różnego rodzaju te produkty. I moi kochani, te produkty są z ekologicznych produktów, 100% mięso, nie ma żadnych dodatków. Zresztą dostałam taką paczkę produktów i będę chciała Wam w domu pokazać, jakie są składy, jeżeli Wam zależy na ekologicznym jedzeniu, nieprzetworzonym, Bez antybiotyków, bez jakichś, słuchajcie, wspomagaczy, to jak najbardziej. Sama jestem ciekawa, jak one będą mi smakować, no bo wiadomo, mięso, szynka czy kiełbasa, wiecie, z 100%, nawet 110% tam czytałam, że jest mięsa, bo wiadomo, że musi jeszcze odparować mięso, musi <clears throat> być zapasteryzowane, więc troszeczkę odchodzi. Oprócz tego, że tutaj jest mega cicho, spokojnie, to jest też pięknie, bardzo ładnie zagospodarowany teren, bardzo duże gospodarstwo. Pracuje tu około 40 osób, pracowników. Teren jest zamknięty, słuchajcie, dla gości. Raczej skupiają się na sprzedaży własnych produktów, jaj, jak i różnych przetworów mięsnych, wędliniarskich. Mają swój sklep firmowy, sklep internetowy, jak również dwa sklepy typu franczyza, czyli można kupić tam produkty właśnie z ich gospodarstwa. Powoli rozkręcają swój biznes, także już dzisiaj, kochani, zapraszam Was na Instagrama tejże firmy, tego gospodarstwa, jak również na stronę internetową, którą znajdziecie w opisie mojego filmu. Chciałam Was również zaprosić do obejrzenia mojego filmu kolejnego, który będzie z testowania ich produktów, próbowania. Będziemy sprawdzać składy, jak również będziemy sprawdzać smak tychże wyrobów, produktów. Jestem przekonana, że będą pyszne. Ja bardzo lubię takie tradycyjne wyroby, tym bardziej jak wiemy, z czego one są zrobione na 100%.
Żeby do piątku dojechało.
Skosztujmy, to jest kabanosek, tak?
Drobiowy.
Pyszny. Drobiowy?
Tak, drobiowy.
Dusia mówi, że inny niż w Polsce, a ona jest w Polsce.
Którego, Adusiu? Skosztuj, córuniu, skosztuj.
Tak, tylko żelka ci oddałam.
Pychota.
Ja też mogę?
Może.
Oczywiście zapraszam.
I tu masz pasztecik z królika jeszcze.
Kiedyś piekłam sama pasztet z królika.
Z jakiego ptaszka to jest? Z gęsi?
Mieliśmy króliki. Nie.
Nie, to jest z kurczaczka.
Mieliśmy króliki swoje.
Nie z czerwonymi oczami.
Nie, nie miały czerwonych wtedy oczów.
No.
Zobaczcie, kochani, Lipowe Wzgórza. Tutaj mamy logo firmy, 1608 rok. Mamy tradycję, tak, proszę bardzo, adres. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to ewentualnie tutaj wszystkie namiary. Pięknie to wygląda. Super. Niesamowita wycieczka, niesamowity dzień, pełen różnych wrażeń, emocji. Spodziewałam się czegoś innego, zastałam coś pięknego, przepiękny dworek, przepiękne, słuchajcie, zadbane gospodarstwo. W życiu nie pomyślałabym, że można mieć zwierzęta i utrzymać tak idealny porządek, także to na plus. I kochani, otrzymałam przepiękną, dużą paczkę z ich produktami, z produktami właśnie tego gospodarstwa. Będziemy otwierać, będziemy próbować i sprawdzać oczywiście, czy to jest pyszne. Ja już próbowałam niektórych produktów, naprawdę mi smakowały. Był to pasztet i kabanosy drobiowe.
No papa.
Aga, weź tę torebkę do bagażnika.
A teraz już jedziemy.